Witajcie serdecznie, z tej strony FizjoHD. W dzisiejszym odcinku, ze względu na Wasze liczne pytania, postaramy się odpowiedzieć na nie pod kątem użyteczności mankietów kompresyjnych. Mamy akurat od firmy Mowo do testów, to jest też mój prywatny model, który już sobie zakupiłem. Podzielę się swoją opinią na ten temat. Także całe urządzenie, kompresja potreningowa, odpowiedź na pytania, które Was nurtują, myślę, że zawrzemy w dzisiejszym materiale. Zapraszamy do oglądania. Zestaw składa się z urządzenia głównego i akurat u nas z dwóch mankietów na kończyny dolne. Można też alternatywnie sobie zamówić mankiety na kończyny górne, ale w związku z tym, że my biegamy, używamy tego głównie na kończyny dolne. Mamy takie opakowanie, w którym sobie to możemy wygodnie przenosić. To się wszystko bardzo ładnie pakuje. Jedynie trzeba po używaniu pamiętać, żeby wypuścić powietrze z mankietów, żeby je dobrze zwinąć, żeby to się wszystko nam zmieściło do opakowania. Każdy mankiet podłączamy, tutaj już mamy to złożone, ale każdy mankiet jest w tych 6 komorach podłączany taką wpinką. To wszystko jest w instrukcji wyjaśnione, więc jakby montujemy sobie to od dołu do góry, spinamy sobie to rzepem, jest to później zasłonięte. I tutaj mamy podzielonych 6 komór, do których tłoczone jest powietrze. To będziemy zaraz pokazywać na filmie. Końcówka jest dziecinnie prosta. Mamy tutaj z jednej strony trójkącik, który musi wejść w trójkącik tutaj z tej strony i się spiąć. To jest wszystko jakby rozłączane. To wsadzamy sobie do maszyny głównej i do tego podłączamy sobie obydwa mankiety, które mają tłoczone powietrze właśnie z głównego sterownika, na którym możemy sobie wybrać różnego rodzaju opcje. To będziemy za chwilę jeszcze pokazywać na filmie. Po włączeniu mamy do wyboru czas, 6 programów, które w różny sposób tłoczą nam powietrze. Mamy możliwość wybrania ciśnienia w zakresie do 250, ale szczerze powiem, że więcej niż chyba 170 nie doszedłem, bo to jest naprawdę bardzo mocne odczucie. No i możemy selektywnie wybierać mankiety, które chcemy, żeby się napełniały, lub po prostu reagować po wybraniu programu i w sensie reagować, program będzie sam wypełniał nam mankiety, więc tu jest pełna dowolność. Bardzo prosta obsługa, nic skomplikowanego, więc pokażemy za chwilkę przykładowe działanie już na Łukaszu, jak to będzie wyglądało w praktyce. Zapraszamy. Po założeniu mankietów wygląda to mniej więcej w ten sposób. Ustawiamy sobie tutaj wysoko do pachwin, osobniczo oczywiście w zależności od wielkości. Na Łukasza tutaj jeszcze nawet jest trochę luzu. Ja jestem wyższy, więc jakby u mnie ta stopa wystaje.
Podłączamy jakby okablowanie, to co mówiłem, albo od tej strony, albo od górnej, to już w zasadzie jak nam jest wygodnie. Pozycja najlepiej leżąca, żebyśmy sobie spokojnie mogli odpoczywać w trakcie zabiegu. Samo urządzenie, tak jak mówię, proste w obsłudze. Możemy sterować je także pilotem, więc jeżeli mamy w jakimś dalszym miejscu położone, nie musimy się co chwila podnosić, więc to jest bardzo wygodne. Załóżmy, że ustawimy sobie czas, tak jak jest wyjściowo, na 10 minut. Program przykładowy, weźmy sobie taki najbardziej sportowy, program D. Ciśnienie ustawmy sobie na 150, powiedzmy, takiej średniej opcji. Nie ruszamy nic tutaj na opcji mankietów wypełniania, bo to będzie program tym sterował i dajemy sobie po prostu start. Urządzenie zaczyna działać. Jest to taki dźwięk, jak słyszymy teraz, więc nie jest to jakieś głośne działanie. I akurat w tym trybie takiego drenażu limfatycznego, sportowego wszystkie mankiety wypełniają się w tym samym czasie do zadanego ciśnienia. Jeżeli wszystkie podłączenia są dobrze zrobione, to te mankiety się będą wypełniać. Czasem się zdarzało podczas użytkowania, że przy przenoszeniu lub jakimś tam rozpakowywaniu czy zakładaniu potrafiła się ta gumeczka od mankietu pompująca to powietrze, jedna z tych sześciu wypiąć, więc będziecie czuli, że się mankiet wtedy nie wypełnia. Trzeba sprawdzić po prostu tą szczelność, ale to są bardzo sztywne, fajne połączenia, więc to wszystko ze sobą gra i absolutnie pasuje. No i leżymy i odpoczywamy, tak? Musimy też pamiętać o doborze tego ciśnienia odpowiednio, bo tak jak mówię, przy tym drenażu limfatycznym, gdzie to ciśnienie jest utrzymywane przez pewien czas, w okolicy tętnicy udowej, u mnie na przykład najczęściej był już taki mocny dyskomfort po pół godzinie odczuwalny, więc też nie możemy z tym ciśnieniem przedobrzyć, żeby no nie zaciskać sobie tutaj tętnicy udowej za mocno i nie działać jakby w drugą stronę. Jeżeli stopy są w środku, to też patrzymy na to, żeby nie miażdżyły się poprzez mankiet i żeby to wypełnienie było takie równomierne, ale też nie za mocne na naszą stopę. Tutaj troszkę ze względu na to, że nie mogliśmy sięgnąć dalej, ten mankiet ustawiałbym bardziej naokoło i starał się, żeby nie uciskał tutaj na komorę. I tak to działa. Tutaj 10 minut, więc jest to bardzo krótki program. Normalnie myślę, że w granicach 20-30 minut możemy sobie pracować nawet do godziny czasu, oglądając sobie jakiś serial, telewizję, relaksujemy się. Ten program akurat tworzy taką przerwę, więc troszkę wypełnia, później luzuje i za każdym razem jakby idzie mocniej aż do osiągnięcia tych 150 zadanych barów ciśnienia. Oprócz takich typowo sportowych programów możemy sobie używać do drenażu delikatnego, którym będą pompowane kolejne komory po sobie, spuszczane powietrze później znowu lub łączone tryby, tryb A i B jest w trybie C łączony. Mamy też bardzo taki lekki tryb przekrwienny, jeżeli chcemy bardzo lekko stymulować, na przykład nie u sportowców, ale u naszych żon, nie wiem, mam, starszych ludzi. I to nas też sprowadza do takiego pytania, jaka jest grupa ryzyka też do stosowania takich rzeczy. No na pewno jakieś mocne zaawansowane żylaki, problemy krążeniowe, jakaś zatorowość tętnic, takie grubsze rzeczy w obrębie właśnie układu krwionośnego myślę, że będą na pewno przeciwwskazaniem. Mocne jakieś zmiany onkologiczne, obrzęki, otwarte rany, no złamania to pomijam, ale jakieś otwarte rany, otarcia to na pewno też. Obrzęki niewiadomego pochodzenia, taki obrzęk bardzo mocny ciastowaty albo zakrzepica żył głębokich, czyli nie wiem, no jedna łydka dużo bardziej napięta niż druga i mamy takie podejrzenie, to raczej tego nie drenujemy, raczej tego nie uciskamy, żebyśmy jakiegoś skrzepu nie uruchomili, żeby on nam tej tętnicy nie zatkał i żeby nam się nie przydarzyły jakieś nieprzyjemności. Więc o tym musimy pamiętać. Zalecenia. No, cała profilaktyka, sporty biegowe, jakiekolwiek z wykorzystaniem kończyn dolnych i regeneracja. Świetnie się to sprawdza po bieganiu, na nadmiernie napięte łydki, uda. My biegamy akurat w górach, więc bardzo fajna regeneracja po tym w połączeniu z rolowaniem, z rozciąganiem, z jakąś taką aktywną regeneracją, którą też robimy. Netflix, książka wieczorem, kładziecie się pół godziny. Najczęściej włączam sobie jakiś tryb wstępny, później sobie pół godzinki włączam tryb mocniejszy, w zależności od tego, jaki efekt chcę osiągnąć. Pół godziny do godziny, naprawdę nic to nie kosztuje, w tym czasie możemy oglądać, możemy czytać, możemy odpoczywać. Zdarzyło mi się też zasnąć parę razy w tym, także bardzo, bardzo fajna forma regeneracji. W dresach czy na gołe nogi nie ma to większego znaczenia. I no, z całego serca mogę polecić, jesteśmy bardzo zadowoleni. Co do jakości ciężko się wypowiedzieć, bo używamy to dopiero, ja używam to dopiero około 2 miesiące. Wygląda wszystko na solidnie zrobione, połączenia są też solidne. Mamy całą akcję serwisową w razie potrzeby, jeżeli działoby się coś niepokojącego, to mamy gwarancję oczywiście na to. Jest w zestawie pilot, którym, tak jak mówiłem, możemy sobie to używać. Wszystko jest opisane w instrukcji, także wydaje się to trwałym produktem. No bo tak naprawdę co mogłoby się tutaj zepsuć, te mankiety od tego ciśnienia nie pękną nam, bo no aż do takich rozmiarów go nie używamy, żeby to mogło się popsuć. Myślę, że takim najmniej trwałym elementem, który może być, to możliwe, że połączenia tych przewodów do mankietów, ale na ten moment ciężko cokolwiek więcej powiedzieć. Wszystko się na razie sprawdza, pasuje, nie wylatuje i jeżeli jest maszyna dobrze ułożona i podpięte kable, to wszystko sprawnie działa. Także absolutnie polecam.
Obecnie mamy też promocję w Mowo Training na ten sprzęt, więc możecie, zamieścimy w komentarzach jakby linki, możecie sobie zajrzeć i zobaczyć. Cena tych mankietów z naszym kodem zniżkowym jest, z tego co pamiętam, poniżej 2000 zł, więc to jest, myślę, bardzo dobra cena i jak dla mnie w granicach 2-2,5 tysiąca złotych to jest taka maksymalna cena, którą byłbym w stanie zapłacić za taki sprzęt. Bo tak jak myślę, nie jest rzeczywiście to wszystko więcej warte niż właśnie takie kwoty, więc myślę, że kwoty rzędu powyżej 3-4 tysięcy, jak czasem widzę to w zagranicznych sklepach, dla mnie osobiście są za duże, więc jakby w tym zakresie cenowym uważam, że warto to rozpatrzyć. W wyższym raczej myślę, że nie. Cóż więcej, no, polecam, przetestujcie, używajcie, regenerujcie się i dbajcie o swoje zdrowie w warunkach domowych. To są takie proste rzeczy, które można zrobić za przystępną jakość do ceny. Myślę, że absolutnie warto się nad tym zastanowić, szczególnie, że idzie sezon bożonarodzeniowy i pewnie będziemy szukać jakichś rzeczy na prezenty. Może warto się zastanowić akurat nad tym. Pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się i do następnego odcinku. FizjoHD.